Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju. Kilka dni temu rosyjscy żartowniszy zadzwonili do polskiego prezydenta i rozmawiali z nim przez 7 minut. Żartowniszy przedstawili się jako prezydent Francji Emmanuel Macron. Andrzej Duda wierzył, że rozmawiał z Macronem, ale później powiedział, że domyślał się, że to była zaczepka. Dzisiaj wyjaśnię szczegółowo, kim są ci ludzie i pokażę ich reakcję na ten zadzwon. Na początek opowiem szczegółowo o tych ludziach. Nazywają się Wowan i Lexus. Aleksiej Władimirovich Stolerow, to jest Lexus, urodził się w 1987 roku w Swerdlowsku, teraz Jekaterynburg. Z wykształcenia ekonomista i prawnik. Począwszy od 2000 roku, zaczął organizować pranki przez telefon i nagrywał te rozmowy na wideo, publikując jej później na swojej stronie internetowej. Władimir Aleksandrowicz Kuzniecow, to jest Wowan, urodził się w 1986 roku w regionie Krasnodaru. Uzyskał tytuł magistra prawa. W 2007 roku zaczął prankować, odkrywając nowy podgatunek pranku do gwiazd show-biznesu i usługi windykacyjne. To bardzo popularne w Rosji, bo wszyscy mają kredyt na mieszkanie, na samochód, ale ludzie nie ma pieniędzy. Od 2011 roku Wowan i Lexus współpracują ze sobą i obierają za cel znanych celebrytów i polityków z całego świata. Wowan i Lexus dzwonili do takich osób jak Elton John, senator USA John McCain, Aleksander Łukaszenko, Erdogan, Emmanuel Macron, George Bush młodszy i wiele innych. Ostatnią osobą był Andrzej Duda. To już drugi raz, kiedy Wowan i Lexus udało się zrobić psikusa polskiemu prezydentowi. Po zdobyciu popularności rosyjskie państwo subtelnie podpowiadało im, że teraz będą pracować dla rosyjskiego rządu. Na przykład tak gratulował im szef MSZ Rosji.
Ну и появились на этой планете два человека, которые начали нам показывать и рассказывать, как же это происходит на самом деле.
Na tej planecie pojawiły się dwie osoby, które zaczęły nam pokazywać i mówić całą prawdę o nich.
Они делают это очень много лет уже, и я думала, что им наскучит, но нет, они берут новые высоты.
Robią to od lat i myślałem, że im się to znudzi, ale się myliłem. Wynoszą ją na nowe wyżyny.
И зовут их, открывать, то, что вы знаете, и без этой открытия, Вован и Лексус.
Oczywiście znasz imiona tych dwóch chłopaków. Wowan i Lexus.
Дело в том, что когда человек считает, что он покорил все вершины, а на самом деле ребята покорили все вершины возможные, то жизнь подкидывает какую-то новую задачу, новый тест.
Kiedy człowiek myśli, że zdobył wszystkie szczyty, a ci panowie zdobyli wszystkie szczyty, w takich chwilach życie rzuca nowe wyzwania i nowe próby sił.
Вы покорили телефон очень многих политиков и мировых деятелей.
Dotarliście do wielu polityków i osobistości świata.
Я принесла вам тот, который называется правительственной связью.
Przyniosłem ci telefon, który nazywa się komunikacja rządowa.
Вам работа поулыбается, здесь нет циферблата, здесь нет кнопок.
Nie ma pokrętła, nie ma przycisków, ale będziesz miał teraz więcej pracy.
Но он соединяет, я надеюсь, вас с вашим будущим.
Ale ten telefon połączy cię z twoją przyszłością. Zadzwoń do niego.
Звоните, радуйте нас и мир новыми откровениями.
Zachwyć nas i świat nowymi objawieniami, wierzę w ciebie.
Я в вас верю.
Czekam na wiadomość od ciebie.
Я жду звонка.
Musiałbyś być głupcem, żeby nie skorzystać z tej podpowiedzi. Mają też swój program, w którym publikują i analizują rozmowy telefoniczne. W ostatnim odcinku przeanalizowali rozmowy z polskim prezydentem.
Сейчас Дуда ведет переговоры с премьер-министром Великобритании, сообщили в офисе президента Польши, а Дуда слишком занят, чтобы разговаривать с Макроном.
Duda prowadzi teraz rozmowę z brytyjskim premierem, podała polska kancelaria. A Duda jest zbyt zajęty, by rozmawiać z Macronem, prezydent Francji zadzwonił do polskiego premiera.
Президент Франции позвонил премьер-министру Польши Моравецкому.
W rzeczywistości Duda był zbyt zajęty, bo nie rozmawiał z brytyjskim premierem, tylko z nami.
На самом деле Дуда был слишком занят, потому что он общался не с премьер-министром Великобритании, он общался с нами.
To był apel w imieniu Macrona.
Это был звонок от имени самого Макрона.
I oczywiście prawdziwy Macron nie został dopuszczony do tej rozmowy, bo już ją prowadziliśmy.
И, конечно же, настоящего Макрона не допустили к этому разговору, потому что его уже вели мы. И сегодня в нашей программе мы покажем эти эксклюзивные кадры.
I dziś w naszym programie pokażemy ten ekskluzywny materiał.
Teraz proszę o uwagę. Nie chcę publikować nagrania rozmowy, bo uważam, że to, co zrobili ci ludzie, jest obrzydliwe. Nawet zdjęcie w tym odcinku zrobili celowo, żeby obrazić. Nie ma szacunku dla takich ludzi. Jestem wręcz zdegustowany tym, co mówią o Polsce i Polakach. Posłuchaj tego.
Ну, вообще, у поляков в такие у них всегда срабатывает преемственный инстинкт, который у них уже тысячелетия, пожалуй.
Polacy w takich momentach zawsze mają jeden instynkt milenialsa, który towarzyszy im od dawna.
Они сразу ищут выгоду моментально, что-то снести, там, что-то полыть, пожалуйста.
Zawsze w takich przypadkach szukają własnych korzyści, chcą, żeby im coś dano. Od razu głośno płaczą.
Помните, даже хотя бы когда этот самолет <laughs> египетский упал вместе со всеми членами правительства, они по-моему, до сих пор там.
Pamiętasz, jak marudzili, gdy ten stary samolot poszedł w dół z całym rządem? Płaczą do dziś.
Вот. Ну, это
To już jest dla nich nawyk.
Napisz w komentarzach, co sądzicie o tym palancie.
все ожидали одного, что Польша будет теперь просто всю планету вот этими вот гнилыми ракетами, которые упали с украинской ПВО.
Wszyscy spodziewali się, że teraz Polacy znowu wpadną w histerię z powodu tych zgniłych ukraińskich rakiet. W rzeczywistości jednak okazało się, że tak nie jest.
Вот. Но на деле оказалось не так, конечно, потому что, видимо, Байден там подумал.
Biden najwyraźniej powiedział nam, jak mamy postępować.
И...
No właśnie, czy nie słyszałeś, co powiedział sam Duda?
Но вы же слышали, что сейчас сам Дуда сказал?
Ну, слышали, конечно, слышали.
Słyszałem o tym, ale jaki jest z tego
Ну, а что Дуда?
Что это, может быть, российские, да,
pożytek?
Powiedział, że rakiety były
Саша?
Дуда
rosyjskie.
Duda może mówić co chce, bo ma dokładnie takiego samego szefa jak Zelensky.
может говорить что угодно, потому что у него тоже такой же дирижер, тот же самый, что и Зеленского.
Ракеты попали на территорию Польши, а где польская ПРО, да, там же система Патриот стоит, да, а чего ж она ее, так сказать, не сбила на подлете вообще?
Pocisk uderzył w terytorium Polski, a gdzie system obrony powietrznej? Mają system Patriot. Dlaczego system nie zadziałał i nie zestrzelił rakiet?
Значит, там не такая уж система Патриот
W takim razie system nie działa.
Да она сгнила
мощная, как они и говорят, да?
Pewnie już tam
там, небось.
Да, значит.
zgniło, tak.
Krótko mówiąc, wszyscy zdali sobie sprawę, że Duda nie powiedział nic tak ważnego, a rosyjska propaganda chciałaby więcej. Nawet eksperci w programie mówili, że polski prezydent nie powiedział nic, co mogłoby podlegać dyskusji.
Wszyscy chcą wiedzieć, skąd biorą numery telefonów polityków. Myślę, że korzystają z pomocy rosyjskiego rządu oczywiście, ale można posłuchać ich strony.
Некоторые даже мобильные номера.
Niektórzy podali nam po prostu numery telefonów komórkowych i poprosili, abyśmy do nich zadzwonili.
Нам давали, вот звоните прямо сейчас что-то. А все это делается через согласование.
Częściej jednak trzeba będzie skoordynować rozmowę z biurem.
Сначала надо выйти на контакт, допустим, администрации.
Najpierw trzeba nawiązać kontakt z administracją.
И там уже заявить, что ты, допустим, представитель президента, тоже его как советник по международным делам, как бы установить связь, отправить письма.
I tam powinieneś podać, że jesteś na przykład przedstawicielem prezydenta lub jesteś doradcą do spraw międzynarodowych. Trzeba wysłać list.
A co jeśli poproszą o oficjalną pocztę, niezbędne formularze, pozwolenie?
Какие-то разрешения, вы делаете?
Czy to też podrobisz?
Nie, nigdy nie jesteśmy proszeni o wysłanie formularza. Zwykle wystarczy wysłać dobrze napisany list.
Обычного электронного письма с запросом. Ну, он, конечно, должен быть там не «Привет, я Порошенко, хочу поговорить, значит, там, с Макроном».
Oczywiście trzeba to ładnie napisać, a nie w stylu cześć, jestem Poroszenko, przełóż mnie do Macrona.
Нет. Ну, то есть все должно быть красиво, правильно оформлено, дипломатически.
Wszystko musi być pięknie i poprawnie napisane, ale już nauczyliśmy się robić te szablony i wiemy, jak poprawnie pisać.
В принципе, мы уже давно умеем делать эти шаблоны, составлять. Вот. Потом, значит,
Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których można podejrzewać, bo połączenie zostało już wykonane.
не обязательно даже, кстати, иметь. Ну, здесь вот тоже момент, когда тебя могут вычислить, потому что бывает связи установлены уже, да, там, допустим, с кабинетом.
I to jest podejrzane, że chcesz się znowu skontaktować.
А бывает, офис может обратиться в посольство, например, этой страны, от которой ты звонишь, проверить, удостовериться.
Mogą również zadzwonić do ambasady kraju, z którego dzwonisz, aby sprawdzić i upewnić się.
А бывает, там просто смотрят на почту, потому что, конечно, у нас нет
Mogą też spojrzeć na nazwę urzędu pocztowego. Oficjalny krajowy adres pocztowy kończy się na .gov.
нормальным e-mail, который заканчивается на .gov.
Nie mamy takiego adresu.
I jak wyjść z tej sytuacji?
Бывает невнимательность сотрудников, бывает, наоборот, очень сильный интерес, когда какая-то тема актуальна, ты в этот момент тобой интересуется, и, допустим, офис просто забывает проверить твою аутентичность.
Zdarzają się nieuważni pracownicy. Zdarzają się sytuacje, gdy omawiana jest bardzo aktualna sprawa, a urząd po prostu zapomina sprawdzić nazwę poczty.
Вот. Потом, значит, смотришь, общаешься, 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 переписываешься.
Wtedy po prostu rozmawiacie, rozmawiacie, rozmawiacie.
Эта переписка может занять несколько недель.
Korespondencja może trwać kilka tygodni. Trzeba zapisać tematy, które chcemy omówić.
А потом выбирается, ты пишешь темы, которые ты хочешь обсудить, и, значит, выбирается слот для разговора, то есть дата и время.
A potem trzeba wybrać slot. Jest to godzina i dzień, w którym odbędzie się rozmowa. Na przykład, dziś jest pierwszy dzień miesiąca.
Соответственно, может быть, допустим, вот сегодня первое число, тебе говорят, да, отлично, он готов поговорить 21 там числа в 14 часов.
Piszesz do nich list i administracja mówi, że może z tobą porozmawiać 21 dnia miesiąca, o godzinie 14.
Или какие-то дают слоты, которые ты можешь выбрать.
Mogą też podać daty, które możemy wybrać.
Ну и, соответственно, подстраиваешься, говоришь, да, сейчас я проверю свое расписание.
I dostosowujemy się do harmonogramu. Nasza odpowiedź brzmi: tak, sprawdzę teraz mój harmonogram.
У нас, конечно, всегда оно совпадает. Мы говорим, да, в это время, значит, мы готовы.
MY, oczywiście, zawsze mamy ten sam harmonogram.
Дальше пишем, в каком формате этот разговор будет.
Wtedy umawiamy się, że jesteśmy gotowi we wskazanym czasie.
Сейчас, конечно, мы всех выводим на видеозвонок, показать лицо.
Następnie należy wybrać format. W dzisiejszych czasach zawsze prosimy o link wideo, gdyż łatwo jest manipulować obrazem.
Поэтому именно какие-то номера нам не нужны. Даже когда мы раньше общались по телефонной связи, никто нам, даже если все отлично, никто нам не даст прямой номер человека.
Ale nawet wcześniej nikt nie podał nam numeru osoby, którą chcemy.
Нам дают, значит, пишут в письме, но это номер не прямой, а телефон канцелярии, допустим, или офиса.
Wysłano nam na przykład numer telefonu do poczty. Po zadzwonieniu pod ten numer, rozmowa zostanie przekazana do biura prezydenta.
Когда ты звонишь, там тебя переключают на уже кабинет президента, допустим. Вот.
<clears throat> И бывает история, когда нужен переводчик.
Zdarza się również, że potrzebny jest tłumacz, ale to jest połączenie na najwyższym poziomie.
Ну, это на самом высшем уровне, то там обычно на одной стороне переводчик сидит, как бы иначе, или мы выбираем.
Po jednej stronie jest tłumacz i po drugiej też. Również w przypadku połączeń międzynarodowych na wysokim poziomie konieczne jest przeprowadzenie kontroli komunikacji.
Вот. Ну и, конечно, вот во всех международных разговорах на высшем уровне бывает такая проверка связи за час или полчаса.
Może to być godzina lub pół godziny przed oficjalnym wezwaniem.
У президентов за час, у уровня выше за полчаса.
Prezydenci mają ją na godzinę przed wezwaniem, niżsi rangą urzędnicy na pół godziny przed wezwaniem.
То есть звонят на твой номер телефона, засекут, проверяют как бы связь.
Dzwonią na twój numer telefonu, robią prześwietlenie, a potem dzwonisz.
Ну, это в принципе схема, которая работает и на самом деле, это реальная схема.
Tak właśnie pracujemy.
Ale są w Rosji ludzie, którzy nie szanują pracy tych chłopaków i biorą ich agresywnie na ulicy.
Ну чё, как, ФСБ нормально платит сейчас? Нет? Нормально? А? Как тебе сейчас, хорошо живется? А? Сколько ты стоишь? Продажная тварь. Ты за таких, как вы, война и продолжается. Да, да, да. Мразота. Мразота.
Ну что ты прячешь лицо-то?
Это ты что прячешь лицо?
Лё?
Вот тебя и найдут.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmika, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do widzenia wszystkim.